Witajcie, moi drodzy, dwudziesty siódmy kwiecień. Nadszedł czas już na sadzenie pomidorków w szklarni. Także będziemy sadzić właśnie e, to wszystko, co wyhodowaliśmy na parapetach. A właściwie Ania, bo Ania tu jest u nas od pomidorów. No i cóż, sadziła, widać troszkę głębiej niż one rosły. I bardzo dobrze, bo w ten sposób po prostu pomidorek wytworzy więcej tych e, korzeni, tak wzdłuż tej łodygi. I po prostu się wzmocni, bo taki sezon mamy, jaki mamy. Tu zobaczcie nasze winogronka. Też jest o tym osobny filmik, jak tu właśnie wszystko ładnie nam było cięte ten winogronek i są już zawiązki, więc w szklarni też sobie radzą jak najbardziej. Zobaczcie, pojemy sobie. Ale filmik miał być o pomidorkach. Zobaczcie tutaj pomidorki, które żona przygotowała na rozsadę. Jest mnóstwo odmian, nie będę podawał, bo około chyba pięćdziesięciu odmian, więc będziemy zdawać relacje na pewno, jakie odmiany po prostu się sprawdzają, jak nie. Zobaczcie, jakiś King of Siberian i tak dalej, malinówka. Po prostu mnóstwo odmian. Lucid Gem, nie wiem w ogóle, jakie tu się to wymawia. Także na pewno papryczki też przygotowane już do wysadzenia. Także jeżeli do gruntu sadzicie, jeszcze się wstrzymajcie, bo jeszcze może jakiś tam przymrozek wyskoczyć. Po piętnastego maja najlepiej posadzić, po dwudziestym. Ale my do szklarni już sadzimy, bo te przymrozki takie ostatnie minęły. I chyba już jest czas, żeby po prostu wysadzić je do, do szklarni. Także, moi drodzy, u nas już sezon się na pomidory zaczyna. Będą relacje, jak one rosną, jak one wzrastają. A na razie tak to wygląda, jak wygląda. Troszkę wygibusy, troszkę wygoniły je do góry, ale daliśmy, damy, Ania na pewno da pod każdy sadzony pomidor dobrą, dobrą glebę, więc wszystko będzie ok. Cześć, moi drodzy.